Witamy Was na szlaku.
Idziemy sobie asfaltem z Palenicy, Palenicy Białczańskiej do Morskiego Oka. Tam zrobimy krótki pit stop. Fajnie, trochę luzu się zrobiło. Teraz wrzucę może przebitkę, jak to wyglądało wcześniej. Bo już mi, że nie było zbyt pięknie. Mnóstwo ludzi na asfalcie w jedną, w drugą stronę. Bardzo długa kolejka wejściowa na sam, na sam, że tak powiem, do samego parku. No ale większość ludzi jednak poszła tam na Dolinę Pięciu Stawów, czyli taki skręt na zielony szlak za wodogrzmotami. A my sobie śmigamy. No i mamy dzisiaj w miarę ambitny plan do przejścia około dwudziestu pięciu kilometrów. Idziemy na Szpiglasowy Wierch.
Znaczy docelowo, tak.
Docelowo. I wracamy przez Dolinę Pięciu Stawów. Wrócimy w to samo miejsce. No, także dzisiaj będzie bardzo pięknie. Dużo widoczków i uśmiechy na buźkach, tak?
Oczywiście.
<laughs>
Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time.
Odeszliśmy już trochę od schroniska i tak naprawdę weszliśmy na żółty szlak w kierunku, o którym już wcześniej mówiłem. Taka duża różnica między tym, co jest tam na schronisku, a między tym, co można spotkać tutaj. To w końcu słychać jakiś potok, ptaki, inne takie rzeczy typowo naturalne, takie odgłosy. Idziemy tam, gdzie te malutkie ludziki w centralnej części ekranu. Myślę, że jesteśmy już tak na jedną trzeciej spokojnie. Z góry widać już czarny staw pod rysami. Jakiś tam zarys przełęczy powoli też do nas dochodzi. Także myślę, że jeszcze z półtorej godzinki max i powinniśmy być przed atakiem szczytu.
Patrz, idzie. Tam widzisz? Idzie na mnicha. Och.
Odważni. Podoba Ci się?
No jak?
Piękne widoczki. Jesteśmy na przełęczy, który właśnie widać w dół jest zejście do Doliny Pięciu Stawów i to jest trasa, którą będziemy schodzili. A tam tak naprawdę za mną, już pokażę, jest trochę pod słońce, ale myślę, że coś będzie widać. Mamy szczyt. Mnóstwo ludzi, ale tam sobie zrobimy dłuższą przerwę i zregenerujemy się przed kolejnymi trasami.
Na, na orła leci.
Szpiglasowy wierch zdobyty.
Lecimy dalej.
Tak. Jest tu trochę łańcuchów, ale jest to głównie używane jako wejście, bo widzę, że tu więcej ludzi wchodzi niż schodzi.
Nie wiem. <laughs> Trudny wybór. Wejdę dołem, ale bez łańcucha.
Ale widok z góry przepiękny, można sobie zajrzeć, zajrzeć na tą tutaj panoramę kilku stawów z tych wszystkich pięciu. Cudownie.
<laughs> Idziemy. Na dół.
Minęliśmy już na najwyższe przewyższenia, przed nami już głównie niskie spady, tak naprawdę, a w większości jednak to będzie taki teren głównie nizinny do, nizinny do przejścia, <clears throat> także w miarę proste szlaki. Jest godzina krótko po szesnastej, w sumie szesnasta trzydzieści, także myślę, że w Palenicy Białczańskiej będziemy około godziny dwudziestej trzydzieści najszybciej, ale bliżej pewnie dwudziestej pierwszej, także będzie problem, żeby dostać się na nasz parking, ale to już mniejsze zmartwienie. Ten początkowy etap zejścia w miarę trudny, dużo łańcuchów, e, śliskie kamienie miejscami, e, także były malutkie kryzysy, ale jakoś sobie poradziliśmy. Mhm. Ale tak. <laughs> No idziemy sobie, dużo ludzi jeszcze wraca z gór. Niektóre osoby jeszcze idą do góry, prawdopodobnie gdzieś tam do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów. Także tak to wygląda. Cały czas piękne widoki, gdzieś tu nam szumi ładnie strumyk. To jest bardzo przyjemnie.
Jej.
I co, jesteś dumna z siebie? <laughs> Nie jestem pewny, ale podobno opaliłem się tutaj na czerwono, a tutaj nie za bardzo, bo cały czas biło słońce z tej strony. Ale chyba nie widzę tutaj nic takiego. Dobrze, to już jest koniec. Przed nami ostatnia prosta, także czterdzieści minut według znaku, czterdzieści minut według mapy, także za około trzydzieści pięć minut powinniśmy być na dole na parkingu.